M G to jedna z najświeższych marek motoryzacyjnych dostępnych na polskim rynku. I choć jej kariera u nas w kraju nie jest zbyt długa, to samochody tej firmy na ulicach spotykamy coraz częściej. Ofertę tego producenta dosłownie kilka tygodni temu uzupełnił zupełnie nowy model M G trzy. Samochód mający konkurować z autami takimi jak Hyundai i dwadzieścia czy chociażby Renault Clio. Jakie jest M G trzy? Co może zaoferować? Tego dowiecie się, oglądając ten test. Już na pierwszy rzut oka widać, że M G trzy to samochód, który może się podobać. Jego stylistyka jest nowoczesna, minimalistyczna i zupełnie nie odstaje od tego, co widzieliśmy u konkurencji. Ale żebym mógł opowiedzieć Wam o tym samochodzie więcej, to zacznijmy od przyjrzenia się cennikowi.
A cennik jest bardzo prosty i przejrzysty. Został on oparty o wyłącznie jeden układ napędowy, jednostkę jeden pięć pracującą w układzie hybrydowym, który generuje łącznie sto dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Dodatkowo poza tym mamy tutaj również bardzo wysoki moment obrotowy wynoszący czterysta dwadzieścia pięć niutonometrów. Jeszcze jedną bardzo ciekawą daną techniczną jest przyspieszenie do pierwszej setki, które według danych katalogowych wynosi osiem sekund. Jest to wynik naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Generalnie rzecz ujmując, oferta tego samochodu jest uproszczona do maksimum. Nie mamy tutaj w zasadzie czegoś takiego jak opcje dodatkowe. Mamy do wyboru wyłącznie trzy wersje wyposażenia: Standard, Excite oraz Exclusive. I poza tym nie możemy dobrać nic poza kolorem. Nie jest tajemnicą, że taka konstrukcja cennika bardzo obniża koszty produkcyjne. No dobrze, a jak ten samochód jeździ?
Tak jak już przed chwilą Wam powiedziałem, w tym momencie w M G trzy występuje jedynie jedna wersja napędowa. Hybryda generująca sto dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Jest to coś, co bardzo wyróżnia ten samochód na rynku spośród innych modeli. Dlaczego? Dlatego, że w konkurencyjnych markach, jeżeli taka moc w samochodach tej klasy w ogóle występuje, to jest już raczej w tych usportowionych sportowych wersjach. Ale też to nie jest standard, że tego rozmiaru auta są oferowane z tak dużą mocą. A jak ten układ sprawuje się w życiu codziennym? W ogóle Was nie zaskoczę, ale M G trzy jest naprawdę bardzo dynamicznym i bardzo żwawym samochodem. Chętnie się rozpędza, nawet przy tych wyższych prędkościach. Akurat teraz jadę na drodze ekspresowej i nawet w trybie Eco, w którym teraz jadę, kiedy wcisnę pedał gazu, zobaczcie, on bardzo chętnie nabiera prędkości. Ale mogę się przełączyć również w tryb sportowy, który wymusza załączenie się silnika spalinowego I wtedy nie mam tego momentu zwiechy tak zwanej na ten czas, kiedy silnik spalinowy musi się załączyć, tylko on jest dostępny od razu, więc samochód bardzo żwawo przyspiesza, dosłownie bezpośrednio po naciśnięciu pedału gazu. I to jest bardzo fajne swoją drogą, dlatego że te tryby jazdy w samochodach tej klasy bardzo często są picem na wodę, nie zmieniają nic poza nastawieniem kierowcy, a tutaj, tutaj wyczuwalnie samochód robi się trochę bardziej żwawy, delikatnie usztywnia się układ kierowniczy, dzięki czemu zyskujemy nieco większą pewność, ale też dynamikę, która jest zapewniona od razu bez, bez jakiegoś tam większego oczekiwania, tak jak to jest na przykład w trybie Eco. Przy tym aucie, jeżeli chodzi o same odczucia z jazdy, nie ma się tak naprawdę nad czym rozwodzić. Jest to bardzo przyjemny miejski samochód, który bez problemu poradzi sobie również w trasie, prowadzi się pewnie, zapewnia wysoki komfort jazdy, chociaż muszę zauważyć, że nie do końca lubi się z gęstymi wybojami, bo wtedy robi się w tym aucie nieco nerwowo. Co jeszcze warto podkreślić, to to, że układ kierowniczy zapewnia dobre czucie tego pojazdu, fajnie reaguje i zupełnie nic mi w nim nie brakuje. Bardzo fajnie wyważony samochód, który zupełnie niczym nie odstaje od europejskiej konkurencji. Ogólnie do samochodów marek chińskich na razie mam wrażenie, że podchodzimy z rezerwą, ale auta, które póki co testowałem, pokazują, że tych samochodów nie ma co się bać. Jedyną rzeczą, która mogłaby być delikatnie poprawiona w tym samochodzie, to jest kwestia wygłuszenia. Szczególnie wygłuszenia nadkoli, ponieważ podczas jazdy z wyższymi prędkościami to właśnie z okolic kół słyszę najwięcej szumów. Nie jest to duży problem. Jeździłem ostatnio autami, które były dużo głośniejsze niż nawet M G trzy i były to auta wyższej klasy, ale jednak jest to jakaś tam mniejsza lub większa dolegliwość tego samochodu, o której warto wspomnieć. Kiedy odbierałem ten samochód do testów, obawiałem się nieco tego, jak spisywać się w nim będzie bezstopniowa skrzynia biegów, która łączy tutaj silnik spalinowy oraz elektryczny. Pamiętam, jak jeszcze kilka lat temu testowałem auta pewnej japońskiej marki, które były wyposażone w bezstopniową skrzynię biegów i tam jazda wiązała się z praktycznie nieustannym wyciem silnika. Ale zupełnie nie doświadczam tego tutaj w M G trzy. Ta skrzynia biegów radzi sobie naprawdę bardzo fajnie, pracuje cicho, nie powoduje takiego darcia się tego silnika tutaj do wnętrza tej kabiny. Bardzo płynnie łączy pracę silnika spalinowego i elektrycznego i ogólne użytkowanie, ogólne wrażenia z użytkowania tego, tego samochodu z tą skrzynią biegów są bardzo przyjemne. Jazda tym autem jest bardzo płynna i to jest coś, co bardzo można docenić przy jeździe miejskiej. Na zakończenie tej części opowiadania o tym, jak jeździ ten samochód, pozostawiłem jedną rzecz, która bardzo wszystkich na pewno ciekawi, czyli kwestia spalania. I sto dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych brzmi trochę tak, jakby ten samochód miał być takim małym smokiem. Palić tyle, ile mu się po prostu wleje. Ale rzeczywistość jest zupełnie inna. Jest to bardzo oszczędne auto. W tym momencie średnie spalanie które wskazuje mi komputer pokładowy, wynosi cztery i sześć dziesiątych litra. Jednak podczas testu udało mi się zejść z wynikiem w okolice czterech i dwóch dziesiątych, momentami było nawet cztery i jedna dziesiąta litra na sto kilometrów i nie było to okupione jakąś bardzo wolną jazdą. Ten samochód naprawdę jest bardzo oszczędny. Co prawda nie z mojego doświadczenia, ale wiem, że w tym samochodzie z wynikiem spalania da się zejść mocno poniżej czterech litrów, a to jest już naprawdę rewelacyjny wynik.
Wnętrze M G trzy, co pewnie Was nie zaskoczy, jest bardzo proste. Dla mnie osobiście w dobie aut, w których stara się upchnąć coraz więcej przycisków i coraz większe ekrany, jest to cecha, którą bardzo doceniam. Prostota tego wnętrza przejawia się nie tylko w samym jego projekcie, ale również w zastosowanych materiałach. Całość wydaje się być dosyć jednolita, chociaż gdzieniegdzie pojawiają się wstawki, które je uatrakcyjniają. Kokpit tego auta został oparty na dwóch ekranach. Pierwszy, ten przed kierownicą, jest czytelny, ale możliwość jego konfiguracji jest bardzo ograniczona. Ekran do obsługi multimediów i klimatyzacji reaguje bardzo płynnie, a pod kątem funkcjonalności zupełnie niczego mu nie brakuje. Jeżeli oglądaliście już inne testy na tym kanale, to pewnie wiecie, że osobiście nie lubię, kiedy sterowanie klimatyzacji przenosi się na ekrany. Jednak w tym aucie M G zastosowało proste, ale zaskakujące rozwiązanie. Po naciśnięciu gwiazdki na kierownicy zmienia się funkcjonalność joysticka i umożliwia zmienianie parametrów klimatyzacji bez odrywania rąk. Aż dziwne, że nigdy wcześniej z taką opcją się nie spotkałem. Dla mnie takie rozwiązanie powinno być standardem w każdym aucie. Jeżeli chodzi o ergonomię za kierownicą, to fotele są wygodne i całkiem dobrze trzymają ciało, ale mi bardzo brakuje możliwości regulacji kolumny kierowniczej w drugiej płaszczyźnie. Przez brak możliwości jej wysunięcia ciężko zająć mi optymalną dla mnie pozycję. W drugim rzędzie siedzeń sam za sobą mieszczę się, można powiedzieć, w miarę. Na krótkich dystansach nie powinno być problemu, ale w dłuższej trasie na pewno odczułbym, że zarówno przed kolanami, jak i nad głową zapasu przestrzeni w zasadzie już nie mam. Można się było jednak tego spodziewać, patrząc na rozmiary tego auta. Bagażnik według danych katalogowych ma dwieście dziewięćdziesiąt trzy litry pojemności i przyjmując, że nie jest to auto na długie rodzinne wakacje, to nie powinno być problemu z przestrzenią. Po złożeniu foteli jego pojemność wzrasta do dziewięciuset osiemdziesięciu trzech litrów, jednak nie uzyskujemy tu płaskiej powierzchni.
M G trzy, tak jak sami widzieliście, ma naprawdę bardzo dużo zalet. Jest to jeden z tych samochodów, który odczarowuje te chińskie auta, których tak bardzo baliśmy się na rynku. Ale oczywiście, jak to zawsze, są zalety, są też jakieś mniejsze lub większe wady. Dla mnie największą jest kwestia zajęcia dobrej pozycji za kierownicą. Brakuje mi tej regulacji kierownicy, regulacji kolumny kierowniczej w drugiej płaszczyźnie. Chciałbym ją bardziej wysunąć do siebie.
I jeszcze jedna wada, która moim zdaniem troszeczkę może powstrzymać bardzo duży rynkowy sukces tego samochodu, to kwestia obecności tańszych jednostek napędowych. Jeżeli ten samochód zostanie w przyszłości, jeżeli oferta tego auta zostanie uzupełniona o kolejne jednostki, które pozwolą obniżyć cenę tego samochodu, to wróżę mu naprawdę duży sukces. A jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej o M G trzy lub o dowolnym innym samochodzie tej marki, odwiedź salon M G Motor P G D Warszawa oraz stronę internetową m g motor kropka p g d kropka p l.